Wbijamy przez do-, ten.
Dobra, już grzeję ten tarczę.
To grzej.
Grzeję.
Masz parcie na tarcie?
Mhm, na farcie.
Zamilknij.
Ginta. Odpalam tarczę. O kurde, ile tam jest.
No. No to.
Chyja. Zapaka?
Bił. Dostałem dwa granaty od naszych.
O kurde, jak do mnie, jak do mnie ładował.
To się powinien się cieszyć.
Tak.
cztery jeden, dziękuję.
Padłeś? Padłeś.
Padłem.
Oczywiście ja muszę dostawać od snajperów. No weźcie się.
Ten kim grasz znowu?
Szturmowcem.
A.
Nieważne kim graj tak lami.
To prawda jest, no wiesz. Ale jednemu lepiej idzie.
Ja po prostu jestem ładniejszy i do mnie strzelają snajperzy.
Mhm, tak.
<laughs> Albo zabijają pierwszą lamę, która wejdzie za osłonę.
No biegłem koło ciebie akurat.
To fajnie masz, skoro ja biegnę w zabiję.
Jak ich ładuję? Prawej, po prawa. Prawej w gościu. Gin. Kolejny. Kurde, biegnie do mnie.
No super.
siedem.
Nie kradnij mi fragów.
osiem. osiem, jeden.
A ja mam jeden, jeden i co? Pobijesz?
No i, no i słaby jesteś.
A ja mam zero dwa.
Ja to tak, ja tak jestem drugi.
Dobra, lecimy. Dawać schodami, dawać.
Na prawej jesteś, jestem na lewej.
Mm, no to co?
No kuźwa znowu podsłoniłem.
Czekaj, przybiegł tu jakiś frajer. Dobra, leży. Czysto tam masz, chyba możesz biec, lewo. Przynajmniej powinno być czysto.
Nie wiem.
Chwilę. Fuck. E, dużo. Dwóch z prawej, trzeci z lewej. O kurde.
Fuck.
Słabo.
Mhm. No siema.
Masz słonę?
No, za chwilę się naładuje.
Ja już mam naładowaną.
Hava, bring me silver again.
O, będziecie mieli plecy, jeżeli gościowi się zechce iść na dół.
Z lewej?
Mhm.
Odpalaj osłonę chyba zaraz.
Idę na dół.
Odpalasz?
Ja ładuję.
No dobra, dawaj.
Dobra, chodź.
Czysto. Oni są chyba po lewej wszyscy. O, o, jest.
Nie ma.
Dzięki. Dobra. Tam dalej czysto.
Kończy się już. To po lewej, po lewej, po lewej, po lewej!
Kurde. A, nie widziałem.
Fuck.
Się przykampił.
No ale patrz, kto jest kuźwa w tabeli ostatni. A jakiś gościu ma taką samą ten awatar jak my.
No. Ale lami, tak jak KenvOoo. Może go przyjmiemy.
KenvOoo może twój kolega. <laughs> Może, może. To masz stronę czy nie?
Mam.
Czy zużyłeś?
Ale prawą lecimy?
No prawo, prawo.
Odpalam. Przeładuje się już, nie?
Ładowałem się tam trzech.
Tu jakiś drugi odpaliłem. Tył.
Z lewej jest trzech na schodach.
Idziemy.
To ja idę skasować.
No nie kradnij fragów.
Wszystkie fragi moje. Ty mi kradniesz.
Kradnij.
E, tam jest.
<laughs> Zabrałem ci jednego, ty mi kuźwa już sześć.
No tam może, może, może minimum pięć.
To od razu dziesięć.
No kęsiak, tylko się nie odzywaj.
<laughs> Nawet jednego nie masz, to nie wiem. Co tam chcesz. Kurde. Ładnie dostałem. Do snajperek.
Idzie po lewej stronie zasłoną. Nie ma.
Ja biegnę lewą.
Chłop jakiś na tarczy tam po lewej.
No dzięki. Jakiś kuźwa inteligentny gracz.
Też mnie rozwalił z granata, nie martw się.
Ale ciebie mogą rozwalać, a mnie nie.
Pewnie Niemiec jakiś. Ile ich tam le ile ich tam leży, czekaj. Trzeba z granatów ich wyciągnąć.
<clears throat>
Dobra.
Ja będę zaraz słowo.
Spoko. Przejmujemy.
Kurde, drugiego nie zabiłem. No nie! Tam jest z prawej snajper jeszcze. Za rogiem.
Z prawej?
Po prawej, za B. Na rogu. Za dwieście siedemdziesiąt trzy w headach.
Odpalać słonę? Możemy ich tam wykosić z tego B. No ładnie.
Ja dopiero biegnę.
Ty, walnął mnie starczy.
Hmm.
No, o, się wbili, no, kuźwa tam.
Ładnie, B przejęliśmy. Pierwszy raz na, na tej mapie nam idzie. W miarę dobrze. Na długiej czysto jest chyba. Czemu wy tu kampicie jak na mnie? Dziękuję.
Właśnie bliżej osłonę.
Granacikiem go skasuję. Nie zginął? Szkoda. E, mam osłonę, to odpalam.
Odpalam po lewej. Siema.
Na górze.
Więc wszystko na koniec dajemy.
To idźcie dołem. Ja spróbuję tego z góry ściągnąć. Pewnie na niewidzialność się...
That's in, I open ages too.
Kuźwa idą po lewej.
Kurde, zabił mnie. Na górze jest jeden. Ale nie wiem, może go zabijam. siedemnaście sześć.
Nie chwaląc się.
Mhm. O kurde.
Zepchnęli znowu do B.
Ja cię osłaniam. Czekaj, czekaj, ja się tu wychylę.
A, zersować?
Biegnij, biegnij, ja cię osłaniam. Dostałeś?
Nie.
Dobra.
Ja tak.
No ty to wiem, ale to ciebie nie osłaniałem.
To powinieneś.
Kurde. E, na górze jest czterech tam, o kurde.
Trzeba na osłonie wbiec.
Miałem połowę.
No, czterech u góry. Co zabijasz, chłopu?
Hmm.
Chłop?
Masz tarczę, KenvOoo, czy nie?
Co?
Tarczę masz odpal- do odpalenia?
Mam.
To lecisz na niego, nie?
No, ale tam jest czterech u góry.
No, to akurat. Ja muszę dobiec do osłony tej pierwszej. Lecisz, lecisz. No nie, jak go nie zabiłem? Myślałem, że nie żyje już, a się schował w trupach. Będę miał pole za chwilę.
Ja też.
Kurde, ale przyparcie.
To ja odpalam pole pierwsze, a ty potem odpalisz. On tam jest za tym?
Ja też.
Nie ma? Szkoda. Ja mam pole. Odpalam. Jedziemy.
Na schodach są też.
No bieg... tylko lewą dołem.
Grzeję osłonę już. Rzuciłem tam granata uważaj.
Kurde.
A.
Jak nas wjechał.
No.
O, super, trzech u góry.
Przecież ci mówiłem, że masz dołem iść, nie górą. Ogarze.
Ale ja się tam wbiłem na tarczy. Bo wam chcieli plecy zrobić.
No po osłonie.
Czysto?
No. Jestem na schodach.
Dobra, dawaj go. No nie. Za bot, on tam kampi, żeby... Ach.
Trzeba tam się na schodach wbić na osłonie, powiem ci.
Mhm.
Jaki jest snajpera został.
Za ile będziesz miał osłonę?
Mniej niż połowa.
To dobra. Może zaporowym wejdziemy, co?
Ja.
Nie ma szans.
Jakby był zaporowy, to byśmy ogarnęli, tylko że musieliby wszyscy.
Tak nie. Możemy próbować.
Dobra, skasował ich tam na górze. Lecimy, lecimy. Górą, górą.
Dobrze.
Clear jest tutaj. Z góry patrzę, z góry też czysto jest. Cholera, snajper na końcu. O, padł. Możecie wbijać już tam na A. Tylko szybko, zanim się zrepią.
Się robi.
Mam osłonę. Już prawie. Tylko wszyscy padli.
No niestety.
Tak jak tu przytrzymam. Przynajmniej spróbuję. Nie trafiłem.
Jakby co, to rób dogrywkę. Aż padłeś.
Nie będzie tego.
Musi być.
A i tak wygraliśmy. Jakbyśmy mieli jeszcze za trzy minuty, to byśmy tam to przejęli. Bo się przebiliśmy przez schody.
Lol. Mogę przez ścianę zrobić.
Przejmują? O, dogrywka, to ładnie. Czyli odpalam tarczę.
Ja też.
Tar granat, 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 granat.
Sniper! Upstairs.
Fuck.
No, snajper.
Dwa granaty. Ale przejmiemy to.
Mm, oby.
Bo już czterech przejmuję. KenvOoo, leć szybko.
Lecę. Nie mogę się wychylić tam, dziadek jest.
Szwak.
Przejęliśmy. O, ładnie.
Ach.
Nieźle.
No.
Jeszcze skrzyneczkę dostałem jeszcze.
Ale cię Alcatraz przebił.
Ach, swarcił.
To jest czysty skill.
Bo kapczordowałeś.
Za, przeję za, prze za przejęcie dostałem.
A mam tylko jedną zawsze więc.
Nie, ja miałem dwa przejęcia.
No mam dwie asysty za przyjęcie. Dwa razy spadłem, zanim zajęli.
Teraz wystarczy, że przejmiemy jedną i będzie.
Odpalasz ten? Pole pierwszy?
Daję tarczę. Tak.
Dobra.
Lewą stroną idę ktoś.
Mhm.
Tak, szedłem.
Muszę ich sam zabić, tak?
No.
Czysto.
Granaty. Trzy granaty wrzucili.
Dwóch.
Na, na po lewej na torach.
Biegnę.
Fuck. Z tyłu. Nie zobaczyłem go. E, trzech tam jest za czerwoną skrzynią.
Dobra.
Mówisz, mówisz.
No.
Dwóch na torach jest po lewej. Rzućcie tam granata.
Ci. Kurde, kapturują to co.
No Jezu, nikt nie... Tylko debile kampią, masakra. To team. O. <laughs> Zabiłem ilu? Dwóch tylko? Szkoda. Ale i tak. Nie przejęli. Przejmujemy? Ja prawą coveruję, tylko lewą ogarnijcie.
Ja też, ja siedzę po lewej.
Ja jestem za tobą.
Wybiegli na środek.
Jaką bułę mu sprzedałem?
All on C guys, let's take the base.
Fuck. Tył. E, macie tył chyba. Alcatraz z lewej miałeś. Zabiłeś go?
Tak.
Tam...
Na, na torach są. Chyba jeden na pewno.
Z tej strony jest czysto.
Po prawej stronie za filarem.
I w pociągu jeszcze jest.
Naładowało ci się pole?
Jeszcze ja. Już końcówka.
Dobra. Żar. Nie wychylaj się. Zabiłeś? Dobra.
Mhm.
O ja, snajper tam jest, to się nawet nie ma co wychylać.
Odpalasz tarczę iść na prawej?
Mhm. Jest snajper z tą paczką, czyli za tym, za barykadą.
Widzę.
Ło, snajper na lewej i w ogóle plecy.
A, zaszli mnie z plecy mi zrobił.
Nie przejęliśmy? No nie.
Niewidzialny.
Nie, był normalny, bo patrzyłem na ciebie wtedy.
Czemu go nie zabiłeś?
Kurde!
Bo przeładowywałem pistolet.
Aha.
Jak zlamiłem.
Dobra. Odpalam tarczę i idę na prawo.
Mhm, dobra.
Przebieg gdzieś na lewo.
To dawaj, odprażam?
Mhm.
Snajper cały czas tam siedzi.
Go, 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 lecimy. Dostał bułę, dostał bułę, snajper. Rzucę mu granata. No kurde, sunęły, przesunąłeś się. A.
No skończyła się osłona. <laughs>
Sekundę wcześniej. Brakło mi pół metra, żeby dorzucić do niego granata.
sto dwa.
Ja mam osłonę. Zapalam.
Shotgun tu muci w ogóle.
No zajmijcie to coś w końcu. No i znowu kuźwa asystę zamiast kuźwa przejęcia. Super.
Fuck.
W pociągu chłopiec, Drago, uważaj.
No, słyszałem go, a nie widziałem.
Po prawej.
Już nie ma.
Dobra.
Środkiem jest czysto przejście, jak chcecie.
Ty, ja nie mam amunicji, czekaj.
Nie jest czysto, jest dwóch weszło teraz kuźwa na C.
Jak?
No jeszcze teraz jest czysto. Przyznaję.
Idę pociągiem.
Ja lewą biegnę.
Ja środkiem.
O kurde, dwóch. Shit, nie to... Nie! Schowaj się tam, schowaj!
I ty. A ja idę na lewo, bo tam nikt nie obra.
Granat.
Tego co widzę.
Tak. Dwóch z lewej jest.
Dwóch z lewej?
Mhm. Ale tam daleko, nie? Przy D.
Ja to walić.
Ja siedzę cały czas przy pociągu.
Z lewej na torach jest.
Jak duży zasięg ma wyrocznie?
Zależy, który poziom. Pierwszy ma krótki.
Dopiero.
Pierwsza ma krótki.
Asysta.
Na końcu jest jakiś...
Już nie mam amunicji, mam tylko jeden magazynek w pistolecie.
Czekaj, ja zaraz, zaraz na osłonie wbiję.
Tak?
Cofnij, cofnij się, Kęsiak, cofnij się, nie ma po co.
Prawą stroną wbijecie?
Ja nie mam amunicji. Dopiero przeładowałem i mam piętnaście z
Prawo.
No czekam.
karabinu.
Odpalam osłonę po prawej stronie.
Dobra, czekam. Jestem za tobą.
Ładuję się. Dobra, chodź.
I to po lewej stronie.
Skończyło mi się znowu ammo.
Dobra, dawaj, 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 jedziemy.
To bierz tych kury trupów, do jakiego nie stoisz. Ja rzucam tam granatę, no to no.
Tego chłopa trochę pomęczyłem.
Cofnij się, Drago, trochę cofnij.
Good job, guys.
Ale miałem gościa.
Nice game.
Idzie tu kolejny. Dwóch jest nawet po lewej.
Mam mało H P. Zginąłeś?
Mhm.
Dobra.
Tam w biegu z dołu dwóch na, na tarczy.
Fuck. Tył, tył, tył. Z prawej strony tył.
Ostatnim nabojem. Ja nie mam ammo z niczego.
To weź, zbierz to z gości, nie? Leżą chyba.
No właśnie nie bierze.
No właśnie się nie da, bo to kurde albo znika, albo to jest support i nie mogę od niego podnieść.
Aha.
Ja biorę kuźwa z każdego i z każdego mnie ładuje. Nie wiem, jak ty bierzesz.
No mi też zawsze ładuje.
Nie umiesz brać amunicji.
To mi się prawie, że nigdy nie kończy.
No, bo mamy po dwieście, nie?
Ja mam dwieście ammo to. Jeszcze nie strzelam jak porąbany.
I wszyscy padli tam, więc uważajcie.
Wiem, wiem. Ja chyba z lewej biegnę na tarczy. Jesteś tutaj?
Na prawej jestem. No to idę ciebie.
O kurde. Zagapiłem się. O fuck.
Wbijam do pociągu.
Sniper.
KenvOoo jest przede mną. <laughs>
Dammit.
Nie fajnie.
Headshot za dwieście siedemdziesiąt dwa.
Czekaj, czekaj, tutaj jakiś gościu jest. Ona się dostali. A nie, dobra, to na końcu. Jesteś tam? Gdzieś KenvOoo albo...
Nie.
Jestem w prawym pociągu po ich stronie.
Jest z lewej.
Bo ja, ja wbiegam lewą. Na tarczę.
Idę z dołu.
Z shotguna mi wyjechał od tyłu w pociągu.
Uważaj plecy.
Eee.
jeden H P.
E, plecy będziecie mieli w środek koleś wbił.
Behind you, behind you, girl.
Widzę.
Zabiłem go.
Ja go zabiłem.
A to było dwóch. Nie, ja nie, ja asystę dostałem.
Też go zabiłem. Dwóch zabiłem na środku. Idzie jeszcze po prawej, czy pociągiem idzie gościu.
Nie wiem. Spoko.
Pociągiem?
Po prawej stronie pociąg.
Ale gdzie jest? Tak blisko już, czy?
Nie jest w wejściu do siebie tam.
Wbijam tam na tarczę Drago.
Tu?
Nie ma nikogo.
To po co już biją na tarczę? Biegnę pierwszy, jak zginę, to go zabijesz. Czysto.
<clears throat> No i
Dude on the train, look behind you.
Za nami jest.
niewidzialny jest Drago za nami. Wchodzi do środ- na, na środek idzie.
Okej. Dobra.
Czysto mam tutaj, nie wiem.
No, czysto. Weź go zabij, Drago.
Nie mogę, bo nie mogę coś się wspiąć.
Tak.
Zabijesz go?
Tak, ale snajpera mam po prawej stronie, nie mogę się wychylić.
No tu jest.
Gdzie jest to? Co?
A.
Gdzie? Idę środkiem.
Przykam tam.
Stop camping, guys. Advance. All together. You can do good job.
Ale się wyryłem.
You see, you die. We have nice campers.
U.
Żyjesz jeszcze?
Ciekawe jak to kampi, bo chyba nie my.
<laughs>
Ja. Shotgun. Z lewej, środkiem wbił.
Widzę.
Wbiłem do pociągu.
Już nie ma gościa.
Dobra. Masz pole?
Mam.
To wbijaj, ja już też biegnę tam, na, będę miał pole.
Ładuję.
Włączasz pole? Alcatraz.
Ładuję, ładuję. Dobra, idę.
No, jak się skończy, to ja zdążę dobiec.
Od razu jest po lewej.
I odpalę drugie. Ale jesteś z prawej, z prawej, nie?
Ty, no ale chociaż z tym polem do mnie trochę. Asysta.
Kuźwa, osłaniać tak kuźwa idź jak dekle stoicie w tym pociągu.
Ale wygraliśmy. Jedno do jaja, drugie bez piwy.
Subcio. Dobra, już nie trzeba przejmować. Wygraliśmy. A, odpali tarczę, teraz odpaliłem. No i pięknie. Nie, skrzyneczka znowu.
No co za kuźwa.
<laughs>
Nie, bez komentarza.
No.
No jesteś, jesteśmy pod kęsiakiem. Musimy odejść z klanu. Sorry.
O. Ale on wcześniej był ostatni prawie. No to dziękujemy za oglądnięcie kolejnego odcinka. Do zobaczenia.
<laughs>
W kolejnym sezonie.
Nara.